Cześć, witam was w kolejnym odcinku z gry The Forest. Gra ze mną Marvin.
Tak, to ja. Siema.
Przywitaj się ze swoimi widzami.
No witam. Opowiadaj, co dzisiaj robimy w odcinku, czy ja mam mówić?
No mów, mów, ja sobie pozbieram patyki.
Otóż dużo czytałem o The Foreście ostatnio, tak z ciekawości. Dowiedziałem się, że w dzienniku dlaczego nie mam tych kukieł kanibali. Ponieważ moja psychika jeszcze nie spadła poniżej 90%. A tu są jeszcze dodatkowe strony, które mamy zablokowane i o dziwo my mieszkamy niedaleko jednej strony. Chodź, Kamyk. I właśnie pójdziemy.
Daj mi chwilę, klawiaturę zmienię.
Dobra. Akurat pójdziemy po czwartą część strony. Może w odcinku uda mi się jeszcze z Kamykiem pójść po pierwszą, może jeszcze drugą, a trzecią to będę musiał jeszcze poczytać dokładnie, gdzie ona jest, bo ona jak na razie tylko wiem, gdzie są dwie.
Ale zimną klawiaturę mam XD. A tak w ogóle, bo są takie założenia, że chcemy zrobić lotnię, ślizgawkę oraz kuszę. I właśnie to są te plany ukryte. Szczerze no, dobra.
Ja chcę kościół. Ja chcę kurwa kościół postawić i chuj.
Szczerze, koło jednego planu byliśmy, można powiedzieć, centralnie bliziutko. Ale nigdy bym się nie spodziewał, że to tam jest, nie?
Tak, i właśnie do niego idziemy.
Nawet nie miałem pojęcia, że takie coś jest. Ja myślałem, że w ogóle ktoś gra na modach, a to naprawdę jest w grze, nie?
Tylko że polecam ci aparat od razu założyć, bo nie będzie kiedy.
A dobra, czekaj, jak to się robiło. Dobra.
Się to napiję.
To lecimy sobie po co teraz lecimy?
Bo tu są te wyspy, nie? Zobacz.
Po kościół, tak?
Nie, teraz idziemy po ślizgawkę tak naprawdę. To jest czwarta ostatnia.
Aha. A wiesz, gdzie są te wszystkie kartki, czy tak reszty nie wiesz?
Wiem, gdzie jeszcze jest tak, gdzie są bełty do kuszy i jest ten, tam co, lotnia, wiem, gdzie jest lotnia. Jeśli chodzi o kuszę, to wiem, że jakiś statek. Nie wiem, czy niedaleko tego statku, wiesz.
Aha, no dobra, dobra. Także czemu ja sobie z latarką w wodzie pływam, to nie mam pojęcia.
No, ale
A coś mówisz?
nie wiem, chcę dostać się najpierw na tą wyspę, którą zwiedzaliśmy któregoś dnia.
A co tutaj gdzieś w okolicy to jest?
W okolicy tych trzech wysep.
Aha, to może staniemy tutaj i zobaczymy. Coś miałem mówić.
Nie wiem, czy będzie widać, bo to jest taka czarna deska pływająca, wiesz?
Aha, dobra. Zapraszam na mojego oraz Marvina Instagrama i nie zapomnij o łapeczce i subiku. Także tyle.
Dobra.
Coś miałem mówić, zapomniałem. A, jest nowa seria na kanale Raft. Jak ktoś nie widział, to zapraszam, bo fajnie się w tą grę gra i chciałbym, żeby to miało oglądalność, żebym wiedział, że warto nagrywać. Także no, dziękuję wszystkim za uwagę, do widzenia, cześć, koniec. <laughs> Tutaj to jest?
Znaczy się, tak po prostu się zanurzyłem, żeby to sprawdzić, ale się rozglądam. No, dawno nie oglądałem, ja to na YouTube sprawdzałem.
Aha. Czekaj, chyba coś widzę, ale nie wiem, czy to drzewo, czy nie.
Czekaj.
No, jest, dobra, jest wejście. Znalazłeś.
Aha.
Patrz, tutaj pływa taka deska, zobacz.
A bez kitu, przywiązany sznurek, żeby było znaleźć można, tak?
Tak, i chyba na tą deskę się dało wejść.
A to jest takie wejście takie ciasne.
Tak, jest, zobacz.
Ciasne jak Marcin.
No. I właśnie tu mamy wejście do czwartej. To może jeszcze zdążymy pójść po, nie wiem, lotnie.
Marcin miał ksywę zawsze. Ciasny Marcin. Jakby ktoś nie wiedział.
A to nie z Rafta, a raczej Marek pogromca szparek?
Ciasny Marek.
Pojebało ci. No poczekaj na mnie, a nie tak zraszowałeś.
Ty, ale się ciężko spływa, tak, nie?
No mnie tak zraszowałeś.
Ja mam pytanie. <laughs> W ogóle graliśmy przed chwilą w CS-a na silverach i tam jest tragedia, nie? Porażka, nie polecam nikomu.
Nie da się grać.
Ty, ja mogę butlę zmienić, nie?
Nie, nie da się grać i tyle. Ja mam pełną. Hehe.
No ja właśnie nie. Ale ciasna szparka tutaj jest. Nie wiem, czy mam płynąć w tą ciasną szparkę? Nie, jednak trzeba do góry.
Nie.
Myślałem, że w ciasną szparkę muszę wpłynąć. Wiem, dużo razy użyłem już tego słowa. Ale lubię. I kolejna wielka dziura.
Tak?
Dobra, to toniemy. Znaczy płyniemy. Dobra, czekaj. Chwilę. Ja bym musiał wypłynąć, bo umrę.
No już tutaj jest wyjście.
Ja bym musiał butlę zmienić na wszelki, wiesz? Weźmy, zapauzujmy na chwilę.
Czekaj, to muszę wejść OBS-a. Pauza.
Czekaj, ja muszę sam pauzę wziąć.
Tak w ogóle garniaka?
Dobra, no, co?
Wyjebało mi nagranie. Wyjebało mi nagranie.
Całkowicie?
Ta, czekaj, idę zobaczyć, czy mi się tam to zapisało.
Jak ci się zapisało, to skleisz.
Ta. No właśnie, kurwa, nie wiem. Wypierdolę ten Facebook przez okno. Kurwa, akurat włączyłem.
Nie klij tak.
Ale słuchaj, siedzę, nuda, cisza, nikt nie pisze.
Patrz, nagrał ci się odcinek?
Odcinek włączony. Nagrywam już przecież. Nagrał mi się tam, to będę musiał skleić.
Aha, no dobra. Ty, miałem zmienić tą butlę i nie zmieniłem.
Wyłączam Facebooka. Sorry, ale wyłączam, w dupie już mam to, co się dzieje. Po prostu jak na złość, nudziłem się na przerwie i...
Będę musiał teraz wyciąć ten fragment, jak klniesz.
No ja nie wytnę, pierdzielę to.
No jak chcesz.
Na złość mi tylko ludzie.
Powiedz mi, jak tutaj ktoś się dostał, co?
Nie wiem, ale tu masz bełty do szufy.
Bez kitu.
Gdzieś tutaj na ten. I tu mamy właśnie czwartą część strony.
A, to jest taki, patrz, on projektował to tutaj.
No, rollercoaster.
I takie mini skorupy żółwia.
Tak.
Ciekawe.
Zmieniłeś butlę?
A, dobrze, że mi powiedziałeś. Dobra, już.
Od razu mówię, że nie wiem, czemu w ogóle mi przerwało to nagranie. Ja wziąłem pauzę, ale spoko.
Ty, w ogóle tam łódka leżała.
Ostatnio... Serio?
No, ja jestem ciekaw, jak on tutaj niby dopłynął.
Nie wiem. Najlepsze jest to, że tam w ogóle trupa nie ma.
Czyli znaczy, że uciekł. Ale trupów masz dużo na zewnątrz, to pewnie któryś to on. Chyba że to wiesz, jakiś ten naukowiec czy coś.
Po prostu easter egg, gry i tyle. Znikąd się pojawiło.
Znaczy fajne są te projekty, lotnia, takie te, mogli rozwinąć to bardziej ten wątek. I w ogóle tak, nie że wszystko dostać na początku, tylko właśnie szukać takich planów, a nie. To by było, myślę, ciekawe. Co o tym sądzisz?
Nie wiem, wiem tylko, że możemy się spodziewać czegoś takiego w The Forest 2.
Znaczy ja wiesz, chodzi mi o to, że nie ma tak, że otwierasz książkę i masz, tylko że musisz latać i zbierać to wszystko, nie? Cześć.
Mhm.
Dobra, teraz po co chcesz iść?
Musimy dostać się na statek, po czym wejdę na neta i sprawdzę, gdzie jest dokładnie ta kusza.
Ten statek taki co... jacht taki, tak?
Mhm.
To chyba w tamtą stronę mi się wydaje.
No to co płynę.
Tam?
No gdzieś tam było.
Ja myślałem, że w drugą, ale dobra. Zaufam ci.
Ile w ogóle minut mamy?
Zaraz ci powiem. Daj mi kilka sekundek. 8,5. A czemu pytasz?
To nie jest, że kurde. No nie, zastanawiam się, po ile mi odcinek wywaliło. Na szczęście zapis.
Oj tam. Skleić będzie git.
Tylko że ja nie mam programu do sklejenia.
No to... A nie masz takiego czegoś jak... To sobie pobierzesz. Proste. Albo wstaw i 1/4, a ten drugi 3/4.
Da się dwa filmy do jednego?
Nie, mówię, że na YouTube tak wstaw.
Mm.
Będzie śmiesznie. Ty, ale ty szybki jesteś.
Czemu ty taki szybki jesteś, panie?
No ja shiftem pływam, dlatego mi energia spada.
Panie, pan doping stosował. Panie, proszę się przyznać.
No, shiftem płynę.
Ciasna dziurka robi swoje. Proszę mi, panie, wytłumaczyć to.
No, ktoś użyczył swojej ciasnej dziurki i wyszło jak wyszło.
Teraz taki szybki jesteś. Większe luzy masz na tych, na nogach.
Nie, wyćwiczone dłonie, chciałem powiedzieć, bo ktoś mi użyczył dziurki.
Widać. Widać, że ty ten murzyn jesteś, to zaraz szybszy. A większego masz?
Ty nie lepszy afro, kurna.
Chodź. Weź ściągnij spodnie, zobaczymy.
Widzicie, co on uwielbia? Na odcinkach szczególnie.
Znaczy, ja jestem zainteresowany, to jest kwestia tego, że ja bardzo jestem zainteresowany biologią i nauką i takie sprawy.
I męskimi przyrodzeniami.
Kiedyś myślałem, że te rozgwiazdy można podnosić.
I robić z nich shurikeny, tak.
Nie, aż tak to nie poniosło mnie.
Fajna ta baza tak wygląda na wzgórzu.
No, taki fort. Szkoda, że nie ma na przykład, że gdzieś w oddali okręty płyną albo losowych zdarzeń. W sensie w tej grze wszystko jest stałe, nie? Wiesz, chodzi mi, że jak coś leży, to leży, a mi chodzi bardziej o to, że mogły być statki płynące czasami, takie rzeczy, nie? Albo samolot jakiś spadający z nieba raz na pewien czas. Myślisz, że to fajną opcją byłoby?
W tej grze tego nie widzę.
Czemu?
Ta gra już po prostu jest tak spierdzielona, że ja bym po prostu zostawił to i stworzył nową.
Nie.
Ja byłem...
Ty czym się wspinałeś? Tym patykiem naszym?
Nie, po prostu skakałem po kamieniach.
Ja muszę patykiem naszym. Bo moja postać skakać nie może. Piciu nie mam.
No, ale jeśli chodzi o tą stronę, to ona jest tu, o, taki krzyżyk jest. Mamy tylko czwartą na razie.
Masz piciu?
Znaczy nie, ale piciu już napadało, jest w bazie.
Dobra, to ja idę się napić. Zostawiłeś mnie w ogóle. A nie, dobra, jesteś w bazie. Wybaczam.
Przecież ja jestem, kurde, by się najeść.
Dobra, nachrupnij sobie. I ja wezmę sobie bukłak na wody właśnie.
To pukłaka sobie kurde
O.
Ale to wystarczy raz.
Zajebie ci wodę.
Jest... Zabrałeś całą wodę, jak raz wystarczyło, wiesz?
A i tam napełni się.
Ja pierdzielę, no co za...
No bo nie wiedziałem. Ładnie pstrykało, to ja sobie pomyślałem, kuźwa, daje mi dużo wody, to sobie wezmę dużo wody. Chodź, murzynie. Batem go, batem go, krótko z nim.
Ale ty wiesz, że jesteś Afroamerykaninem, nie? Takie afro jeżykowaty w górę.
Cicho tam bądź, murzynie, murzyny głosu nie mają. Sznela mi tam, kurwa.
No, ten garnitur który nie pasuje. Jeszcze kurde... Ała. Wiesz, że ginę, nie? Dziękuję.
Serio? A ja ci obrażenia zadaję?
Jezus! Tak!
Aha, to sorry.
Tak!
Szkoda, że nie powiedziałeś po jednym strzale, tylko jak już ci 10 bażantów na ryj dałem.
Bo nie zauważyłem.
No.
Coś mnie przecięło, krew mi leci.
Dopiero jak
O kurwa, nie założyłem. Dobra, pokazuj, gdzie idziemy.
na statek.
Aha, wiesz gdzie?
Mniej więcej, bo tu króliki łapałem.
Aha. Murzynku, nie oddalaj się.
Ała.
Ale nie, mi się nic nie stało. Ho, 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 ho. Dobra.
Bo ten nie sprintuje, a później dlaczego taki wolny jestem, dlaczego on tak mało energii ma, nie?
Kto?
Ja co chwilę sprintuję, z tą mój to atletą jest.
Pomóż!
No i dobrze, nie. Ty mi nie pomagasz.
Ich jest trzech.
No to niech wyjdzie.
Ja zginę.
No. Tyle było z odcinka.
Jakaś pizda z ciebie. Ich tu jest 5. Ale oni duzi są. Dobra, ja padam na ryj, nie? Jeszcze po drzewach chodzą. Dawaj, uciekaj jak możesz.
Się wyleczyć musiałem.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Mi się musi życie odładować, bo miałem już siwy ekran.
Na tej plaży powinien być ten.
Mamy łódź.
Powinien być statek. No właśnie. Mówiłem, że dobrze wiem, gdzie idę.
Dawaj do wody. Tym uciekniemy.
Gdzieś tutaj musi być jaskinia.
No i ta podwodna, ta?
Te wszystkie są pod wodą.
Wszystkie... Właśnie chciałem się zapytać, czy nie wszystkie są pod wodą przypadkiem.
Wszyściuteńkie. Wiem, że kolejny będzie koło kontenerów.
Wejdę na statek, może coś tu znajdę, zauważę.
Wiem, że tam są batoniki, więc idę.
A bez kitu, bo nam się powinny... Nie, nie respią się chyba batoniki.
Respią.
Respią?
Respią, bo już... Tak, jak idę na króliki, to tak naprawdę idę na statek.
O ty pizdo jedna.
Nie, raz tak pamiętam.
Fałszywy. Ta, a potem... Skąd masz tyle batoników? O, oszczędzam.
No bo też oszczędzam, zazwyczaj jem z tych.
O, ale kasy. To jakie zdjęcie nie podniosę tu? Wszystko, żeby tobie nie dać. Zapiszę na statku, co?
Ale wiesz, że ja mam. No, można zapisać, bo tutaj rekin jest.
Zapisałem, nie? To weź ty ten... Ta karta by się przydała do tej kajuty dalej. Co tam jest w niej?
Czy powiem, nie wiem.
15 minut odcinka mamy. Dawaj, spróbujemy ten ostatni fragment znaleźć jeszcze na tym odcinku.
Czekaj, sprawdzę szybko na necie.
Stąd nic nie widzę. Ciekawe, czy inne ustawienie barwy by było lepsze, bo ja mam strasznie czarne morze. Nie? Dobra. Tu jest ten rekin też, nie?
Jak patrzy. Jak myśli. Jesteś murzynem. Z takimi wielkimi gałami. Ja cię popychał?
Nie, ale kurde, czekaj.
Co?
Gdzie to jest?
Koło statku ja widziałem sam na jakimś filmie. Co, znalazłeś? Halo? Muszę
Trzeba iść do kotwicy.
Do kotwicy?
Kurna. No nie dajesz mi przeczytać, bo...
<laughs> Prawie cię zwaliłem z tego statku, no. A gdzie jest ta kotwica? <laughs> Ała! Ty, bo ja umrę. Mam już ciemno.
No i dobrze. O,
Panie, ja mam ciemno przed oczami.
w południowo-zachodnim narożniku bardzo na mapie. Nieco dalej od symbolu kotwicy i zachodniej części jachtu.
Aha. A masz zachodnia?
Można do niego wejść, pływając we wraku statku i zjeżdżając. Ty masz mapę, ja nie mam mapy.
Mam mapę?
No, ja nie mam mapy, M naciśnij.
A bez kitu mam mapę i co?
No i masz kotwicę na mapie?
Mam.
No to nieco dalej od symbolu kotwicy i zachodniej części jachtu.
Aha, to patrz, kotwica jest za tym świętym drzewem. Dawaj, pójdziemy spać.
Dobra, to już chyba wiem, gdzie płynąć.
Nie, nie możemy iść spać. Kurde bele. Dobra, chodź.
Ciebie mogę zmusić.
Chodź, idziemy na Jola. W tamtą stronę chyba, jak dobrze mapę patrzyłem. A czemu ty mapy nie masz? A, bo nie byłeś tam jeszcze.
Tak, straciłem rzeczy, bo dysk uwielbia się mi psuć.
No tak. Czekaj, chcę zobaczyć, czy w dobrą stronę idziemy, czy na odwrót.
Nie wiem, ja chcę iść na plażę. Ty nie idziesz na plażę. Przypominam, że rekiny tutaj są.
Spoko, ale ja chcę ten. Określić, czy dobry kierunek. A kompas mam, kurde mać. Zaraz się pochwalę, jak ja umiem tu obsługiwać te przedmioty. Co nie, mordeczko? Ty, w ogóle gadałem z kolegą i on do mnie mówił, że Eluwina byko to najgorsze słowa świata.
<laughs>
Pozdro. Pozdro, Eluwina byku, pozdro. Zaraz ci powiem, czy w dobrą stronę idziemy. Bardzo dobrą stronę. Ta kotwica jest centralnie za tym wzniesieniem. Chodź.
No to gdzieś tutaj jak są te wysepki, musi być zejście.
Wysepki, ta.
No tu idź te skały różne.
Czekaj, ja zobaczę, czy mi się zaznacza mapa. A nie, wody w ogóle mi tak zbytnio nie zaznacza. To jest ta wielka dziura. Ty. Nie wiem, czy na mapie mi nie zaznacza tego, nie?
Czego?
Przypadkiem tego miejsca właśnie tej jaskini.
Zobaczyłbym, ale nie widzę.
Bo jest taki jakby prostokąt ze sznureczkiem. Trzeba ją obejść. Niestety.
Ale co obejść?
Tą górę, bo się nie da przejść przez nią.
A to za górą ma być. No bo od zachodniej części jachtu, a kotwicą, czyli gdzieś tu, gdzie jestem.
Aha! Masz rację.
Tylko że jest ciemno, ja nie widzę, więc byłoby trzeba spróbować.
Ja widziałem, jak typek pokazywał na YouTube, jak on to robił. A nie, tu już tej mapy mi nie pokazuje. To bardziej koło kotwicy pokazywało mi ten prostokącik, ale dobra. Tylko dzień by musiał być. Ty, a jakby na tą wyspę spróbować się dostać?
Nie wiem, pomóż mi.
My chyba jeszcze spać nie możemy, no. Kurde.
Jeszcze chwila. Zapisz grę, bo tu rekiny będą.
Dobra, to najwyżej by się ten odcinek dłuższy zrobił. Bo jest za 20 sekund będzie 20 minut.
Bo tam akurat kusza będzie.
To zrobi się 25. 25-28 minut, nie?
Tak.
Dobra. Ty, to może pauzę weźmiemy i po prostu ten. Co ty na to?
Dobra, no to pauza.
Daj mi chwilę. Pauza. Start.
Kontynuuję, kontynuuję. Znaczy się nie chciałem odpouzować, bo nakładka live'a mi się włączyła.
Co?
Pewnie przez większość odcinka miałem nakładkę live'a, super.
Aha, dobra. Co?
Przepraszam. Znaczy nie.
Oj tam. Daj opis komentarza. Nakładka live'a to już jeszcze nie jest taka tragedia. Polecam ci program do montowania Adobe Premiere Pro. Fajny programik. A i w ogóle chciałem się pochwalić, że zrobiłem intro, które mi się bardzo podoba. Takie króciutkie, 4-sekundowe i właśnie na tym The Forestie pewnie zobaczycie już je. Bo na wcześniejsze filmy no niestety nie mogłem wstawić. O, baterię miałem. Gdzie chcesz The Foresta dać?
No jak to gdzie? Na YouTube'a.
Kurwa, co ja gadam. Kiedy?
<laughs>
Czekaj. Czekaj.
Jezu.
Ja musiałem założyć tego do nurkowania. Zestaw. To weźmiemy to, pozbieramy i będziemy kończyć odcinek, nie?
A co, jeszcze po lotnie chcesz iść?
Nie, mówię, że to zbierzemy i będziemy kończyć odcinek.
Można zacząć już drugi, żeby zebrać już te dwie strony na maksa.
No, można. Jutro co wstawiamy? Ty jutro rafta, tak?
Nie, jutro miał być Mike.
A, tak,
No wstawiony ty już.
jutro Minecraft.
To miniaturkę miałeś mi pokazać, jak ty masz.
A w sobotę co?
W sobotę miałem rafta.
Aha, dobra, to w sobotę rekin do ciebie płynie.
Ja pierdzielę.
Bez kitu.
Weź i...
Ty, ale ja jestem na strzała, tak bez kapy.
Ja widziałem, że tam
Jeszcze kawałek.
typek tratwą płynął. Ła, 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 ła i umarłem.
Serio?
Tak.
Czekaj. Może dam radę ci uratować.
Obróć się, bo tam ta. Będziemy musieli ten. Niestety wczytać.
Kurna, no już byłem koło ciebie.
Będziemy musieli niestety wczytać.
Ja, wróć do menu. Dobrze, dobra.
Dobra, to zakończymy w tym miejscu odcinek. W następnym odcinku wczytamy to, bo mi szkoda stat i ja nie podniosę rzeczy stamtąd, nie?
Dwa!
Dobra.
Powtórzę, co mówił Kamyk na moim odcinku. Zakończymy ten odcinek i tyle. Po prostu zakończymy, bo dość.
A co zrobiłeś?
Pauzę kliknąłem zamiast zatrzymać, że ten. No pauzę kliknąłem, bo myślałem, że będziemy kontynuować.
Aha, no dobra. To na razie trzymajcie się i nie zapomnijcie o subskrypcji, tam dzwoneczku, wpadnijcie na Instagrama oraz Discorda, bo w ogóle cicho jest na Discordzie, jak nie wiem, wejdźcie i gadajcie z nami, bo mnie chuja se strzeli. Dobra. Na razie, cześć, czołem. Pytacie, skąd się wziąłem. Dobra. No, pożegnaj się.
Cześć. No cześć.
Z entuzjazmem.
Nie mam ochoty, kurde. I odcinek mi się pierdoli, i The Forest chujowo. Mam dość.
Dobra, to pożegnaj się krótko.
No pa.